Jak robić analizy na platformie tradingview, czyli podstawy analizy technicznej oraz jak uzyskać bonus w wysokości trzydziestu dolarów od platformy tradingview. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. A w dzisiejszym materiale chciałbym Ci pokazać, w jaki sposób możesz zacząć poruszać się po platformie tradingview, w jaki sposób możesz zacząć robić swoje analizy. A jeżeli już to robisz, jeżeli znasz w jakimś stopniu już platformę tradingview, pokażę Ci, jakie są plusy płatnej subskrypcji, pokażę Ci również w części zaawansowanej być może rzeczy, o których nie wiesz, które pomogą Ci właśnie w analizowaniu rynków finansowych. Powiem Ci również, jak możesz dostać bonus w wysokości trzydziestu dolarów na wykorzystanie właśnie na platformie tradingview. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub jeszcze nie subskrybujesz, a interesują Cię właśnie możliwości zarabiania w internecie, edukacja związana z rynkiem kryptowalut, zarabianie na tym rynku, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami, z kolejnymi możliwościami, o których mówię na tym kanale. Zostaw jeszcze dzwona, przybij dzwona, aby nie ominął Cię żaden materiał, zostaw łapkę w górę i lecimy z tematem. Na początek, jeżeli interesuje Was edukacja związana z rynkiem kryptowalut, chcielibyście poznać skuteczne, sprawdzone strategie, nauczyć się tych strategii, a w międzyczasie mieć możliwość korzystania z gotowych setupów na wejścia, czy to na wzrosty, czy na spadki krypto, gdzie gramy na przykład na giełdzie BitMEX, czy na giełdzie Binance, czy na giełdzie Bybit. Gotowe setupy na kupno przykładowo altcoinów long term, czy chociażby mieć możliwość uczestnictwa w codziennym scalpingu, czyli graniu krótkoterminowym, które generują bardzo, bardzo fajne, regularne profity, co najważniejsze. O tym możecie przeczytać na mojej stronie łukasz pacholski kropka p l, właśnie w zakładce Mister Porada Forum Edukacyjne o kryptowalutach. Ponieważ właśnie wszystkie te możliwości, o których wspomniałem, znajdziecie właśnie na naszym forum, gdzie macie możliwość edukacji, korzystania z gotowych, w cudzysłowie, sygnałów, bardziej bym to nazwał pomysłami na trade, więc już podczas swojej edukacji możesz zacząć zarabiać razem z nami. Wszystkie informacje znajdziesz właśnie na mojej stronie i właśnie wystartowaliśmy zeszłego poniedziałku, wystartowaliśmy z nową grupą scalpingową, gdzie właśnie członkowie naszego forum mają możliwość teraz testowania właśnie możliwości, jakie daje grupa scalpingowa, gdzie generujemy średnio około dwóch do trzech procent na tą chwilę, dwóch do trzech procent dziennie, jeżeli chodzi o profity. Natomiast jeszcze w fazie testowej te profity potrafiły być większe, na przykład dziesięć, siedem, sześć procent. Także wszystko jest przed nami, wszystko zależy od rynku. I co najważniejsze, zapamiętajcie sobie, przeszłe wyniki nie są gwarancją przyszłych. I tego musicie być również świadomi. Mogą być większe, mogą być mniejsze, mogą być straty. To są rynki finansowe, to jest rynek kryptowalut i tutaj nie ma żadnych obiecanek, tak? Są możliwości, z których korzystamy i albo to akceptujemy, albo nie i po prostu nie wchodzimy w ten rynek. Także jeżeli Was to interesuje, to wszystkie informacje znajdziecie na mojej stronie. Promocja na oba pakiety trzysta pięćdziesiąt dolarów. Właśnie w tej cenie możecie uzyskać dostęp do obu grup, do obu możliwości, jakie daje nam forum edukacyjne, a w zasadzie więcej możliwości, ponieważ dodatkowo ekstra mamy sygnały na altcoiny. O tym przeczytacie sobie właśnie na mojej stronie. A teraz wróćmy już do poradnika po platformie TradingView. I jeżeli przykładowo tradujecie na giełdzie BitMEX, to tutaj sobie wpisujecie kontrakty, czyli X B T U S D, lub jeżeli chcecie wyszukać jakiś inny walor lub inną parę walutową, przykładowo B T C U S D na giełdzie U S D. I tutaj macie giełdy, z których chcielibyście właśnie skorzystać, tak? Możecie, możecie znaleźć B T C P L N na giełdzie BitBay. Tutaj sobie wpisujecie te walory, które chcecie właśnie wyszukać. Natomiast tutaj po prawej stronie możecie stworzyć swój szablon, swoją playlistę i przykładowo pokażę Wam, jak to zrobić. Mister Porada, cyk, zapisz i widzimy, że nie ma żadnej pary walutowej, więc tutaj sobie dodajemy przykładowo właśnie X B T U S D, czyli wykres z BitMEXa, gdzie właśnie odbywają się nasze trady związane z potencjalnymi sygnałami na wejścia i wzrosty, na spadki kryptowalut i mamy właśnie ten wykres. I sprawdźcie sobie, czy na pewno ten wykres X B T jest tym wykresem z platformy, ponieważ możecie natrafić na inne wykresy, które też będą pod X B T U S D i będą też pod BitMEXem. Więc sprawdźcie na przykład, czy te knoty się zgadzają, tak? Czy, czy właśnie te zakresy cenowe, szczególnie właśnie o te knoty chodzi, dochodzą do tego, do tych poziomów, które mamy na giełdzie BitMEX. Przykładowo tutaj doszliśmy do, najeżdżamy sobie na tą świeczkę i widzimy, że zamknięcie, czyli low, było na dziewięć tysięcy dwanaście. I wejdźmy sobie na giełdę BitMEX I tutaj widzimy, że low było na dziewięć tysięcy dwanaście, więc wszystko się zgadza. Czyli dwie pierwsze rzeczy, które robicie, to wyszukujecie swój walor, którego chcecie tradować, czy to kryptowaluty, czy pary walutowe, czy indeksy, czy złoto, czy cokolwiek innego. Tutaj możecie stworzyć swoją playlistę, do której będziecie mogli dodawać swoje pary walutowe. Pamiętajcie, że platforma TradingView jest platformą darmową i bez żadnych opłat możecie dokonywać tutaj właśnie swoich analiz. Ale wiadomo, że platforma musi na czymś zarabiać, więc ma również abonamenty czy tak zwane subskrypcje płatne, które ułatwiają również nam trading i o tych ułatwieniach za chwilkę powiem Wam troszeczkę więcej. Dodatkowo właśnie rejestrując się z linku, którego znajdziesz w opisie pod materiałem, możesz uzyskać dodatkowo trzydzieści dolarów od platformy TradingView na kolejne swoje subskrypcje. Ja z tego korzystałem i zalecam to wszystkim osobom, które po prostu tradują troszeczkę więcej niż na przykładowo jednej parze walutowej, ponieważ daje to bardzo dużo możliwości, udogodnień, dzięki czemu nie będziecie musieli co chwilę zaglądać w telefon i patrzeć, jaki jest aktualny kurs, i o tym Wam powiem za moment dużo, dużo więcej. Przechodząc właśnie do płatnych subskrypcji, oczywiście możecie sobie korzystać za darmo i wszystko to, co tutaj jest wypisane, macie właśnie do wykorzystania na platformie. Dla mnie najważniejsze są alerty. Alerty, o których za chwilkę Wam powiem więcej i jak je wykorzystać, oraz odtwarzanie świeczek, co pomoże Wam w swojej edukacji na rynkach finansowych. Ja osobiście mam pakiet ten za trzydzieści dolarów miesięcznie, ponieważ tutaj mam dużo więcej alertów, ja dużo traduję, powiedzmy dużo jestem na wykresach, dużo sobie mam różnych oznaczeń, które mi pomagają właśnie w tradingu, więc ja mam ten pakiet, tutaj by te dziesięć nie starczyło, ale tym osobom, które zaczynają lub jeszcze na przykład same nie robią analiz, a korzystają z sygnałów, myślę, że ten pakiet spokojnie by wystarczył i dodatkowo właśnie mając tą subskrypcję uzyskacie po rejestracji z mojego linku dodatkowe trzydzieści dolarów, dzięki czemu będziecie mieli na kolejne dwa miesiące subskrypcji za darmo, tylko dlatego, że zarejestrowaliście się właśnie z tego linku. O wszystkich plusach i możliwościach możecie sobie przeczytać i porównać sobie te możliwości na platformie TradingView. Dla mnie najważniejsze są te dwie i pokażę Wam je po prostu na wykresie, w jaki sposób ja z tego korzystam. Przykładowo, jeżeli dostajemy sygnał, tutaj możemy sobie to okienko schować i mam wtedy większy wykres. Po lewej stronie widzicie interwały czasowe. Wy tutaj macie prawdopodobnie jeden interwał właśnie w postaci takiej listy. Ja sobie tutaj dodałem te gwiazdeczki do interwałów czasowych. Nie wiem, czy można to dodawać na bezpłatnej platformie, także dajcie znać w komentarzach, jeżeli macie bezpłatną i powiedzcie, czy można mieć ulubione różne interwały, czy tylko właśnie jest to w formie płatnej. W każdym razie ja mam tutaj te, z których najczęściej korzystam, dzięki czemu mogę szybko się przemieszczać, nie muszę tutaj tego odpalać i szukać, tylko cyk, robię sobie na godzinkę i patrzę, co się dzieje.
I przykładowo, do czego ja używam właśnie tych alertów? Na tę chwilę pokażę Wam mój wykres z analizą Bitcoina i ja mam tutaj sobie wyznaczone strefy i widzicie, że tymi strzałeczkami tutaj, przy tych strzałeczkach są budziki. To są właśnie alerty. Po przebiciu tych alertów będę wiedział o tym, że kurs wyszedł albo górą z danej strefy lub dołem z danej strefy i wtedy będę mógł sobie zajrzeć właśnie przykładowo właśnie w telefon. Ponieważ alert przychodzi nam na maila oraz na telefon. Zejdźmy sobie może na interwał jednominutowy. Pokażę Wam, jak to wygląda, być może usłyszycie to. Przykładowo taki alert sobie tutaj bierzemy. Czy to skasujmy. Możemy sobie wziąć linię trendu, czy linię poziomą. Idzie w dół. Cyk. Zaznaczam sobie. Przykładowo opisuję sobie wybicie dołem danej strefy lub wybicie przykładowo podwój wsparcia. Tak? Tutaj nie ma wsparcia, ale wybicie wsparcia. Opisuję to sobie, ponieważ ten opis również przychodzi do mnie na telefon w postaci powiadomienia oraz przychodzi do mnie na maila i daje nam jeszcze tutaj sygnał. Niech to wybije, zobaczymy, czy to wybije, czy nie. I przychodzi nam właśnie sygnał na telefon oraz tutaj na ekranie za chwilkę również zobaczycie. Do czego ja to wykorzystuję? Na przykład, jeżeli chodzi o sygnały. Sygnały, z których korzystam właśnie na forum edukacyjnym mister Porada, czy do swoich też trade'ów. Przede wszystkim do oznaczeń właśnie wybicia danych stref. Przykładowo, jeżeli tutaj mieliśmy wsparcie i opór dla ceny, w tym momencie wsparcie dla ceny, to ja tutaj również mogę sobie ustawić tą linię i oznaczyć ją jako właśnie wybicie tego wsparcia. Okay, nie będę tego, tego robił. Czyli po wybiciu tym impulsem ja wiedziałem, że ta strefa została wybita. Więc mając analizę zrobioną wcześniej, wyszukiwałem sobie poniżej tych poziomów, poziomów, gdzie cena może się właśnie zatrzymać, gdzie może za-, zawrócić. I tutaj niemalże idealnie się to sprawdziło. Mówiłem Wam o tym w poprzednich moich analizach na YouTubie, czy wysyłając chociażby analizy do moich partnerów. Także ta strefa była strefą, gdzie ja miałem ustawione zlecenie na kupno. Niestety gdzieś tutaj na Bybicie mi się to zlecenie usunęło, ale i tak byłem w grze i tutaj uzyskałem profit. Zanim ten sygnał się zrealizuje, pokażę Wam, co warto sobie jeszcze zrobić. Zobaczcie, że ja mam tutaj ustawioną swoją znowu taką właśnie listę narzędzi, z których najczęściej korzystam. I dzisiaj będziemy rozmawiali na temat podstawowych narzędzi. To, co potrzebujecie, to jest linia trendu. To, co może Wam pomóc, to jest linia pozioma, którą oznaczycie sobie chociażby właśnie wsparcie czy opór. Strzałeczki, nie wiem, czy potrzebujecie, jeżeli potrzebujecie, to ok.
Kanał równoległy to jest bardziej dla osób zaawansowanych, o tym porozmawiamy sobie w kolejnym materiale. Prostokąt i pędzelek. Prostokąt do oznaczenia właśnie chociażby strefy wsparcia i oporu. I pędzelek, ja sobie pędzelek biorę, ponieważ czasami gdzieś tutaj rysuję na filmach, pokazując Wam właśnie niektóre zależności i używam tego pędzelka, ale dla Was myślę, że podstawowe narzędzie to zniesienie Fibonacciego. Jeżeli jeszcze nie wiecie, o co chodzi, to również porozmawiamy na temat tego w następnym materiale. Linia trendu, właśnie linia trendu, promień poziomy do oznaczenia właśnie tych stref wsparcia oporu, czy właśnie prostokąt do oznaczenia stref. Mamy również linijkę, dzięki której możemy zmierzyć, ile procent urosła nam cena, urósł nam Bitcoin, czy ile procent z danego momentu kurs nam spadł. Widzimy to procentowo, widzimy to słupkowo. Słupki, jeżeli mamy tutaj interwał jedno godziny, no to właśnie tych słupków przykładowo właśnie widzieliśmy tutaj było, nie wiem, czterdzieści, tak, czyli trwało to cztery dni i siedem godzin, sto trzy słupki, ale to jest mało istotne. Widzimy po lewej stronie również zakres ceny, czyli trzysta siedemdziesiąt dolarów, przykładowo było to trzysta dwadzieścia pięć dolarów i było to trzy przecinek czterdzieści dziewięć procent, jeżeli chodzi o spadek. Jeżeli korzystacie z indykatorów, wskaźników, no to również dzięki tej płatnej subskrypcji możecie mieć więcej ich na wykresie. Oczywiście one nie są potrzebne do analizy, mogą być dodatkowym narzędziem, to zna-, to znaczy zależy, z jakiej strategii korzystasz. U mnie akurat one nie są potrzebne do szukania możliwości wejścia, ale mogą być mi potrzebne do tego, aby wiedzieć, gdzie cena może się zatrzymać i gdzie mogę zrealizować swój take profit. Więc kolejną rzeczą, którą właśnie tutaj sobie możecie zrobić, tylko podkreślam, nie wiem, czy jest to na bezpłatnym planie, to właśnie stworzenie sobie takiej listy, gdzie po prostu możecie szybko robić swoje, tak, robić swoje analizy, cyk, prowadzicie linię trendu z tego poziomu przykładowo, tak, tutaj możecie sobie to zmieniać, może być to linia kropki, może być to linia ciągła, może być to linia grubsza, może być to linia cienka, może być to inny kolor. Przykładowo jest trend spadkowy, no to macie czerwoną, może się kojarzyć, jeżeli macie trend wzrostowy, może być niebieska. Bardzo fajną możliwością, z której ja korzystam, przykładowo tutaj sobie to oznaczymy, tak, jest to interwał jednogodzinny i jest tutaj właśnie dla ceny, zobaczcie, co jest dla ceny, tu jest dla ceny wsparcie, ponieważ widzimy tutaj jeden szczyt, gdzie cena się zatrzymywała w historii tutaj wcześniej. Widzimy kolejne, więc jest to wsparcie dla ceny. I co mogę tutaj sobie zrobić? Wsparcie ja sobie oznaczę na przykład czarnym kolorem i mogę sobie tutaj napisać Z jakiego interwału jest to wsparcie. Ponieważ inną moc będzie miało wsparcie z jednej godziny, z pięciu minut, z jednego dnia, czy z jednego tygodnia, czy z jednego miesiąca. Więc warto właśnie też sobie to posprawdzać. I widzimy, że tutaj na jednej godzinie było to wsparcie dla ceny, na czterech również, na jednym dniu również tutaj cena się zatrzymywała wcześniej. Więc widzimy, że to jest bardzo w tym momencie mocne wsparcie dla ceny przed kolejnymi spadkami. Ale nie chodzi tutaj o teraz analizę techniczną, tylko przykładowo Wam mówię właśnie, w jaki sposób możecie to sobie opisać, abyście wiedzieli, z jakiego interwału to wsparcie czy opór jest, ponieważ inaczej będzie z piętnastu minut, które zostaną prawdopodobnie szybciutko wybite, a inaczej będzie na godzinie czterech czy na jednym dniu. Więc również to jest ta możliwość, z której możecie sobie skorzystać, czyli opisanie tej linii poziomej. Linii trendu nie opiszecie, a tą linię poziomą, czy linię horyzontalną biegnącą właśnie tą linię, możecie sobie oznaczyć. Widzicie, ona przebiega przez cały po prostu wykres w lewo i w prawo. Więc ona też jest fajna do wyznaczenia sobie, do zobaczenia sobie, dlaczego cena właśnie zatrzymała się na danym poziomie. I wtedy patrzycie, czy gdzieś po lewej stronie były szczyty, czy, czy były dołki, czy było jakieś wsparcie, zatrzymanie się ceny. Wracając właśnie do tej listy. Więc po stworzeniu tej sobie listy możecie wyznaczyć te linie trendu, możecie je zmieniać kolorami. Przykładowo możecie sobie ustawić również alert po przebiciu tej linii trendu, tak? Czyli przykładowo przebicie, czy górą. O, właśnie przyszedł alert, wybiło mi, wybicie, wybicie wsparcia, to co sobie tutaj ustawiłem, więc dosyć głośny alert, przebicie górą i tutaj po wybiciu właśnie tego, na przykład ten impuls, który tutaj był, po wybiciu tego impulsem, tym impulsem dostaliśmy powiadomienie o przebiciu linii trendu właśnie tego spadkowego. Tu już alert nam się sprawdził, więc możemy to usunąć sobie, tak żeby nam nie przeszkadzało. Kolejnym bardzo ważnym elementem właśnie, jaki otrzymujemy, mając tą płatną subskrypcję, jest możliwość ucinania wykresu i edukacji, czyli backtesting. Jak to zrobić? Zobaczcie. Odtwarzam sobie wykres, wycinam tutaj ten wykres i mogę go sobie tutaj troszeczkę cofnąć i te świeczki będą za chwilkę mi się tutaj pojawiały. I zobaczcie, mamy właśnie tą linię trendu. I przykładowo chcę sprawdzić, czy jakaś strategia się sprawdza. Ok, nie będę tutaj przytaczał żadnej strategii w tym momencie. Sami możecie to zrobić, mając swoją strategię i robiąc sobie taki backtesting. I przykładowo właśnie sobie puszczam ten czas, te godziny i patrzę, jak wykres będzie się zachowywał. Ok, przebiło mi, oczywiście teraz mi to powiadomienie nie przyjdzie, ponieważ nie jest to w czasie rzeczywistym, tylko to już się odbyło. I widzimy, że poszło w górę. Wybiło nam to, dostaliśmy powiadomienie Dziękuję, kasujemy, wiemy co robić, wchodzimy wtedy sobie w wykres i obserwujemy, co się dzieje. Właśnie chodzi o to, żebyście nie musieli codziennie, czy co chwilę, co godzinę, czy co piętnaście minut patrzeć, na jakim poziomie jest cena. Po prostu ustawiacie sobie zlecenia i to zlecenia i te powiadomienia dostajecie na swój telefon. Do czego można użyć takie powiadomienia, jeżeli na przykład korzystacie z sygnałów, czy robicie swoje analizy? Przede wszystkim do tego, jeżeli macie ustawione chociażby stop loss. Tutaj masz ustawiony swój stop loss, opisujesz sobie S L. Jeżeli cena tutaj dojdzie, dostaniesz powiadomienie o tym, że właśnie zostało wybite Twoje zlecenie, uzyskałeś stop loss. Jeżeli mamy tutaj swój take profit pierwszy, opisujemy sobie cyk T P jeden. Jeżeli uzyskamy T P jeden, dostaniemy powiadomienie. Dostaniemy powiadomienie, jak punkt dojdzie do, cena dojdzie do T P dwa. T P dwa przykładowo. Dostałem powiadomienie, wiem, że teraz powinienem przestawić swój stop loss, powiedzmy wyżej, tak, na moment wejścia, czy lekko w moment wejścia na break even. Także to jest dodatkowa właśnie wartość tych powiadomień. Tak samo tutaj możecie sobie na przykład ustawić, nie wiem, uśrednienie pierwsze. Tak, teraz mówię pod kątem tutaj właśnie naszych sygnałów z forum edukacyjnego. Cyk, nie muszę siedzieć, dostałem powiadomienie, o, ok, super, jest uśrednienie pierwsze. To wiem, że muszę zmienić wartość na T P pierwszym, ponieważ mam większą ilość kontraktów. Jeżeli przykładowo nie siedzicie tutaj przed wykresem, albo odeszliście od wykresu i chcecie po prostu sobie spokojnie posiedzieć, nie patrzeć w wykres, to możecie właśnie z tego skorzystać. Na telefon dostajecie powiadomienie, na maila dostajecie powiadomienie i dostajecie powiadomienie na komputer z głośnym sygnałem, który pewnie słyszeliście. Dla mnie osobiście bardzo ważnym plusem korzystania z tej możliwości właśnie tej subskrypcji płatnej jest to, że mogę sobie ten wykres odtworzyć, ponieważ ja często sobie gdzieś tam poznając pewne elementy, nowe elementy, szukając historycznie potwierdzeń czy zależności, powtarzalności, ponieważ rynek jest powtarzalny, jest fraktalny i właśnie szukając tego, kasuję sobie daną część przykładowo i patrzę, jak cena się zachowywała według mojej strategii. Szukam tutaj potwierdzeń, rysuję coś sobie i właśnie w ten sposób się również uczymy. To jest bardzo ważne, w ten sposób się uczymy, może nie o tyle co na żywym rynku, ale na rynku, który już się odbył, ale my nie wiemy, kasując dany okres, przykładowo kasując sobie tutaj dany okres, nie patrząc co się dzieje na dole, mogę zacząć właśnie sobie tą analizę robić i sprawdzać sobie jej skuteczność na jakimś odcinku czasowym.
I dodatkowo właśnie przede wszystkim te alerty, które mi ułatwiają bardzo, bardzo pracę. Plus możliwość tej playlisty, tylko nie wiem, czy ona jest na darmowej platformie, czy nie. Możecie sprawdzić i dać w komentarzach. I to, co dla Was najważniejsze, jeżeli chodzi o podstawy, to właśnie to, co mamy tutaj, czyli linia trendu, linia pozioma, strzałka, promień, kanał, o tym porozmawiamy później, prostokąt zniesienia Fibonacciego, zniesienia Fibonacciego, o tym sobie możemy powiedzieć, tak, w zależności od strategii, co chcemy zmierzyć, czy chcemy zmierzyć zasięg korekty, czy zasięg danego ruchu, to w zależności od tego, co chcemy zmierzyć, to zaczynamy mierzenie od góry czy od dołu. Możecie również tutaj sobie sprawdzić i ustawić sobie to pod siebie. Możecie stworzyć szablony, ja mam to jest szablony pod siebie, zasięgi standard mark, czyli pod naszą strategię, harmonik pod wykresy harmoniczne, czy pod moją strategię mam tutaj również inne i możecie sobie pozmieniać, możecie sobie pozmieniać kolory danych poziomów, możecie mieć tło, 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 tak, tło. Ja tego tła nie chcę w ogóle. Znikaj mi tło. I tak to wygląda. Czyli macie kolory, możecie sobie pozmieniać wartości, możecie pokasować wartości, dobrać różne możliwości. Także możecie sobie, sobie pokombinować pod swoją strategię. Więc to jest też podstawa, z której my korzystamy, czyli również właśnie zasięgi tutaj do naszej strategii. I dlatego ja mam to tutaj właśnie wyznaczone, żeby mieć to pod ręką, aby nie musieć szukać, bo to są cenne sekundy, czasami są te sekundy bardzo potrzebne do tego, żeby szybko zareagować, w odpowiedni sposób właśnie zareagować. Więc to są podstawy, a porozmawiamy sobie w następnym materiale o formacjach, o formacjach harmonicznych, o formacji głowy z ramionami, czy chociażby o falach Elliottach, o kanałach i o tym porozmawiamy sobie w części takiej bardziej zaawansowanej. Podsumowując, pierwsze co robicie, to szukacie swojego waloru. Drugą rzeczą, którą robicie, to robicie swoją playlistę. Trzecią rzeczą, którą możecie zrobić, to właśnie skorzystanie wróć. Pierwszą rzeczą, którą robicie, to jest rejestracja z linku poniżej. Drugą rzeczą to jest znalezienie waloru. Trzecią rzeczą to jest właśnie stworzenie swojej playlisty, z której będziecie korzystać. Czwartą rzeczą, jeżeli będziecie właśnie chcieli mieć takie możliwości tych alertów, ponieważ w tej darmowej wersji alertów jest... O, znowu coś przebiło, za chwilkę sprawdzimy. A, to jest ten sam sygnał, tylko że na nowej stronie. W darmowej części, darmowej pakiecie alertów macie no tylko jeden, więc tutaj za bardzo sobie nie wykorzystacie tych alertów, o których mówiłem. Więc jeżeli będziecie mieli darmową wersję, to ustawicie sobie tylko jeden alert, na przykład na T P.
T P jeden opisujecie sobie i więcej już nie ustawicie. Mając ten pakiet pierwszy, możecie, możecie właśnie mieć dziesięć alertów. Ja mam ten pakiet kolejny i tutaj mam trzydzieści alertów i mi, mi to się bardzo, bardzo, e, przydaje. Kolejną rzeczą, którą możecie sobie właśnie stworzyć, to jest ta zakładka, ta lista przydatnych narzędzi do rysowania, czyli przede wszystkim linia trendu, wsparcie opór, przydatne oczywiście do niektórych strategii. Ja osobiście do swojej strategii przykładowo nie używam linii trendu. Patrzę oczywiście na wykres, w jaki sposób on się formuje, ale nie szukam wejść pod linię trendu, może w ten sposób, ok? Także żeby to sprecyzować. Wsparcie opór możecie wyznaczyć właśnie tą linią poziomą lub obszarem, rysując prostokąt. Tutaj możecie jeszcze sobie zrobić jakiś tekst, tak? Możecie napisać na przykład szczyt. O, a na biało się napisało, ok. Tak, szczyt. Czy przykładowo, jeżeli macie jakąś linię trendu większą, z większego interwału, przykładowo tutaj, i załóżmy, że jest to interwał D jeden, to oprócz tego, że możecie mu dać grubszy kolor albo przykładowo kreski i grubsze kropki, przepraszam, i grubsze kropki, to możecie na przykład tutaj wziąć balonik, tak, i opisać, że jest to D jeden, abyście wiedzieli, że jest to D jeden i gdzieś tutaj sobie to ułożyć w ten sposób, tak? Możecie sobie pokombinować z tymi balonikami, różne są tutaj objaśnienia do wykorzystania właśnie, jeżeli chodzi o te możliwości. Ok, mam nadzieję, że to było dla Ciebie przydatne. Wiesz, w jaki sposób, jeżeli chodzi o podstawy, możesz korzystać z analizy technicznej na platformie TradingView. Jeżeli masz podstawy związane z robieniem analizy technicznej, ponieważ ten materiał nie miał na zasadzie być edukacyjnym pod kątem, jak robić analizę techniczną, tylko jak korzystać z platformy TradingView właśnie pod kątem robienia analizy technicznej, mając już podstawową wiedzę. Pamiętajcie, że korzystając z tego linku trzydzieści dolarów może do Was wpaść do wykorzystania na platformie na kolejne subskrypcje, jeżeli właśnie wykupicie przynajmniej tą płatną subskrypcję za szesnaście, za piętnaście dolarów, wtedy uzyskujecie kolejne dwa miesiące ekstra od platformy TradingView właśnie z tymi możliwościami, o których rozmawialiśmy, które Wam pokazywałem, czyli chociażby właśnie cofanie wykresu i edukacja na podstawie tego, co się działo w historii, czy chociażby właśnie korzystanie z tych alertów, które bardzo, bardzo ułatwiają życie tak naprawdę i funkcjonowanie na rynku po odpowiednim oznaczeniu sobie danych poziomów. Także subskrybujcie kanał. Do zobaczenia jutro w kolejnym materiale, w którym będziemy rozmawiali na temat podsumowania kolejnego tygodnia korzystania z możliwości, jakie daje forum edukacyjne mister Porada. Także subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach, czy jeżeli korzystacie z darmowej wersji, to macie właśnie możliwość tutaj sobie ustawienia tych ulubionych timeframe'ów, czy macie możliwość właśnie ustawienia również tej listy ulubionych narzędzi do rysowania na wykresie. Do zobaczenia, niech Bitcoin będzie z Wami. Piona.